Cześć, dzisiaj kontynuujemy całkowanie przez części, z czego będziemy korzystali. No i podstawiamy. Naszym u jest logarytm naturalny z x do potęgi drugiej. To znaczy, że u' to będzie 2 razy logarytm naturalny z x i razy 1 przez x. Dlaczego 1 przez x? 1 przez x będzie pochodną z logarytmu. Tutaj jeszcze dx. Naszym v' to będzie 1 przez x do potęgi piątej, czyli x do potęgi minus piątej dx. No i pytanie, ile będzie równe v? V będzie równe minus 1 czwarta x do minus czwartej. Dlatego, że pochodna z v to będzie właśnie v', czyli minus 4 razy minus 1 czwarta to jest 1 i x do minus 4 minus 1, czyli do minus piątej właśnie. No to piszemy u razy v, czyli minus 1 czwarta logarytm naturalny do kwadratu przez x do potęgi czwartej razy x do potęgi minus czwartej, czyli dzielone przez x do potęgi czwartej, minus całka 2 logarytm naturalny z x przez x dx razy minus 1 czwarta x do minus czwartej potęgi. No i pytanie, ile to będzie? Czyli mamy tak. Minus 2 razy 1 czwarta to jest minus 1 druga. Teraz logarytm naturalny z x mamy w liczniku i x do czwartej razy x, czyli łącznie x do potęgi piątej w mianowniku. No, uprośmy to sobie, żeby to jakoś wyglądało. Czyli w liczniku dostaniemy minus logarytm naturalny z x do kwadratu, a w mianowniku 4x do potęgi czwartej plus 1 druga razy całka logarytm naturalny z x przez x do piątej dx. No i kolejne podstawienie. Tym razem u to będzie logarytm naturalny z x. To znaczy, że u' to będzie pochodna z tego, czyli 1 przez x dx.
V' to będzie x do minus piątej razy dx. No to v to już mieliśmy minus 1 czwarta x do minus czwartej. Czyli pierwszą część przepisujemy minus logarytm naturalny z x do potęgi drugiej dzielone na 4x kwadrat plus 1 druga razy minus logarytm z x przez x do czwartej i jeszcze czwórka tutaj w mianowniku minus całka z minus 1 czwartej i x do potęgi minus piątej. To się równa, czyli to wymnażamy i zapisujemy jakoś tam w jednolity sposób. 1 przez x przyjąłem, że to jest x do minus pierwszej, do minus pierwszej razy do minus czwartej, to jest łącznie do minus piątej. No i zapisujemy minus logarytm naturalny kwadrat x przez 4x do potęgi czwartej minus logarytm naturalny z x dzielone na 2 razy 4, czyli 8x do potęgi czwartej i minus czy plus 1 ósma, 1 druga razy 1 czwarta, całka z x do minus piątej potęgi, czyli minus logarytm naturalny do kwadratu z x przez 4x do czwartej przepisujemy, minus logarytm naturalny z x przez 8x do potęgi czwartej plus 1 ósma razy x do minus piątej to jest minus 1 czwarta, x do minus czwartej to już było, plus jakaś stała. No i kolejnym, jakby ostatnim krokiem tutaj to jest tylko uproszczenie, żeby to ładnie wyglądało. I 1 ósma razy minus 1 czwarta to jest minus 1 32. X do minus czwartej to jest x do czwartej w mianowniku i plus jakaś stała. I to jest koniec zadania. Cześć.